Cześć, z tej strony Karol Bocian. Dzisiaj chciałbym Ci opowiedzieć o atrybutach HTML w kontrolkach Bubble. Jak chcesz testować z Cypressem różne rzeczy, to oni tam podpowiadają, aby dodać taki atrybut data-cy do tego, aby później łatwo nam było znaleźć naszą kontrolkę, nasz element na naszej stronie, bo tutaj sobie damy data-cy, które będziemy wykorzystywali do testów, więc powinno się to nie zmieniać. Damy konkretną wartość liczbową albo jakąś konkretną nazwę, która się nie będzie właśnie zmieniała, a później będziemy sobie szukali tego w naszych testach w Cypressie. Szczerze mówiąc, wygląda to trochę dziwnie, że musimy dodać sobie jakiś specjalny dodatkowy atrybut tylko po to, żeby nasze testy działały dobrze. Dlaczego nie zrobić tego trochę inaczej? Dlaczego nie użyć ID? Oni twierdzą tutaj, że ono się będzie zmieniało, ale jak będziemy to definiowali dobrze, to nie powinno się zmieniać. Więc ja spróbuję zrobić, aby nasze testy były oparte właśnie o ID-ki kontrolek w naszym Bubble, w aplikacji zrobioną w Bubble. Ale niestety aplikacja w Bubble nie ma atrybutów ID do wypełnienia. Jak zobaczcie sobie, otworzymy naszą aplikację, zrobimy preview, podejrzymy nasz kod HTML, przejdziemy tutaj niżej, zobaczymy properties i tego naszego na przykład przycisku, który tutaj wybrałem, jest ID, ale on jest całkowicie pusty. Spróbujmy go wypełnić zatem. Tutaj jak wejdziemy w edytor naszej kontrolki, nie ma czegoś takiego jak ID. W ogóle nie ma czegoś takiego jak atrybuty HTML-owe. I teraz jest rozwiązanie. Proste i trudniejsze. Opowiem o trudniejsze, a pokażę prostsze. Trudniejsze jest takie, że możemy zainstalować dodatkowy plugin tutaj, wybrać odpowiedni plugin i zainstalować go tutaj. On pozwoli nam dodawać dodatkowe atrybuty HTML do naszej kontrolki, więc udałoby nam się też dodać te data-cy. Ale tak jak mówiłem, wolę prostsze rozwiązania i to ID wydaje mi się trochę lepszym rozwiązaniem, a żeby dodać atrybut ID do naszych kontrolek w Bubble, zrobimy to bardzo prosto. Wchodzimy w ustawienia, wchodzimy w General, wyszukujemy sobie HTML na tych naszych ustawieniach i zobaczcie, wyświetl nam opcję do dodania ID atrybutu dla elementów HTML niezaznaczone. Zaznaczam. Wracamy do design i zobaczcie, przechodzimy tutaj, zjeżdżamy na sam dół i nasza kontrolka ma już atrybut ID. Więc jak sobie tutaj go jakoś wypełnimy, skopiuję sobie, żeby móc go łatwo znaleźć. A teraz wyświetlmy stronę, odświeżmy.
Znowu zbadajmy nasz przycisk i zobaczcie, pojawiła się nam ta liczba. Jak ją wyszukam, to właśnie nam zaświeci. I jak przejdziemy w Properties i wyszukamy nasze ID, jest tutaj. To tyle na dzisiaj. Jednym kliknięciem, a później wypełnieniem w kontrolce mamy bardzo szybko w Bubble wartość ID, którą później możemy wykorzystywać między innymi w testach. Dzięki za uwagę i zapraszam do kolejnej lekcji. Cześć!